Dzień dobry. Dzień dobry.
Witamy, dzień dobry. Zobaczcie, jak dziewczyny się uszykowały. Inga jest na biało-czerwone, bo dzisiaj co jest? Dzień Niepodległości.
Gości!
Dziewczyny rano już śpiewały hymn, to później wam to...
Jeszcze
Tak jest. Później wam to wkleję tam.
Polska nie zginęła.
Tak. Witamy na naszym kanale. Oczywiście, no dawno nas nie było, ale to z tego względu, że no, ja skręciłem nogę i teraz już mam małą przerwę z biegania, ale to i tak nam wszystkie biegi odwołali.
Tata skręcił nogę. O właśnie, z tego powodu nie było no.
Tak, z tego powodu, ale też z powodu, że Laura miała chore zatoki, no i żeśmy nigdzie nie szli. Choć i tak zawody odwoływali, ale nigdzie żeśmy nie chodzili na żadne baseny ani nic, na żadne baseny, dlatego nie nagrywaliśmy, bo co będziemy pokazywać jak...
Kosmo go popchnął. Kosmo go popchnął.
No, co będziemy pokazywać jak Laura chora z zatoki, to wiadomo, nos zapchany, męczyła się dziewczyna, no. Ale dzisiaj nagrywamy, bo jest 11 listopada, Dzień Niepodległości, miał być bieg knurowski, ale
Dzień Niepodległości!
niestety nie może się odbyć z wiadomych przyczyn, ale my, orły, o, Inga ma z bibuły flagę, zrobiła sobie sama.
Patrzcie, mam z bibuły flagę. Rodzice mają za krat.
Tak, Inga sobie sama zrobiła. A wracając do tego biegu,
A gdzie ja? Trochę mi tata pomógł.
trochę jej pomogłem, tak. Ale wracając do tego biegu, to no wiadomo, nie może się odbyć, ale my podtrzymujemy tradycję. I no ja z tą nogą skręconą nie mogę biec, ale Oriona pobiegnie. Może przypadkowo będą jacyś biegacze w lesie i pobiegną razem. Także coś nagramy, za chwilę Wam pokażę, jak się szykujemy, bo Oriona już u góry Laurę szykuje, bo pojedziemy kibicować. O, Pola ma taką flagę. No. I będziemy wam pokazywać, jak będziemy mamie kibicować i może przypadkowym osobom,
Tata, weźmie sobie flagę.
którzy będą tam i pobiegną razem z nami uczcić
Robię serce! Robię serce!
tak, uczcić ten dzień biegowo, tak jak zawsze my to robili od już 3 lat, także musimy utrzymać tradycję.
Mamy, taty, Poli.
No i tak jak mówię, Oriona u góry się już szykuje z Laurą, a ja tutaj mały wstęp zrobiłem, wytłumaczyć się, dlaczego nas nie było tak długo.
Daj mi. Nie, ja już swoją pokazałam.
O, już tam ten Kinemaster się o nas upomina, także, ale już wrzucimy Wam filmik, także spokojnie.
Jedna. Tata. Jeden taty.
No dobra, no to co, widzimy się za chwilę, jak już mama się ogarnie.
Widzimy się na bieganiu, a ja wam pokażę moją super flagę.
Tak jest, dobra.
Pa, pa!
Na razie.
Miejsce jest moja, ta, dobra.
Pa.
Dla mnie jest ta, ale mamy ta, ale ta też mam.
Okej.
To ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? W ziemi. W jakim kraju? Polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Mamy glizną.
No.
Z czym zdobyta? Mamy glizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? Polskę wierzę.
Super, a teraz do hymnu wystąp, dawaj.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przeładziała, szablą obierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Brawo! O, tak jak mówiłem, Laura już jest uszykowana. Mama też uszykowana na bieg, bo mama biegnie. Niestety tata będzie płakał i będzie patrzył, jak biegną. No. Laura jeszcze się męczy.
Kto biegnie? Przecież ja idę sama biegać.
No jak? Ja idę ci kibicować, no. A może będzie ktoś przypadkowo biegł w lesie i z nimi pobiegniesz, nie? No.
Trzymaj.
Tu jest, o, widzicie jeszcze odkurzacz. Szybko Laurę z nosa, tak jak mówiłem wcześniej, no walczymy z tymi zatokami. Trzymaj mama. Walczymy z tymi zatokami i kurde dalej ma, ale już jest lepiej, także no możemy chociaż coś zrobić. Dobra, to co, widzimy się już w lesie. Będziemy kibicować mamie, a tata będzie płakał.
Bye bye.
Bye bye. Dobra, witamy. Ponownie już jesteśmy w samochodzie. Jest Laura, Inga, Pola. Mama poleciała, bo zapomniała zegarka do biegania. Jedziemy tam do lasu, gdzie miał być...
I Kosmo.
Kosmo też jest, tak. Jedziemy tam do lasu, tam gdzie miał być, odbyć się bieg knurowski niepodległościowy. I tam Oriona symbolicznie przebiegnie te 5 km. My mamie będziemy kibicować, mamy flagi. Siadaj, Kosmo! Siadaj!
A mama będzie flagą biegnąć.
Mamy flagi, będziemy mamie kibicować. I tak jak mówię, może...
Mama będzie biegnąć.
Tak, mama będzie biegnąć, a my będziemy kibicować. I tak jak mówię, może przypadkiem kogoś spotkamy, także widzimy się już na miejscu. Mama już leci też, zobaczcie, z zegarkiem. O, zaraz będzie mama wchodzić. O,
Ja już jestem zmęczona.
<laughs> mama już jest zmęczona, mówi.
A przywitaj się, bo tyś dawno też się nie widziała, nie?
A, hello!
No.
No nie, nie, cześć.
No. Okej, mama pobiegła. My już flagi trzymamy, że jak mama będzie biegła, będziemy jej machać.
Tam jest.
No, mama tam w tamtą stronę pobiegła. Zobaczcie, ile ludzi jest, bo jest fajna pogoda. I tam mama pobiegła, a my tu stoimy. Tu były zawsze start i meta.
Patrzcie!
Co?
Patrzcie, orły.
Orły tam są, przypadkowe orły przyjechały. No. Dobra. O. Biegną orły. Przypadkowo były też w lesie, tak jak my. Nie wiem czemu.
Piękny dzisiaj dzień.
O, cześć wam! Przypadkowo jesteście tutaj?
Co wy tu robicie?
Aha, no cześć wam, no. <laughs> O, nawet tutaj następna orlica przypadkowo jest w lesie.
W lesie.
No.
Witam panie.
O, to na razie, do zobaczenia. Okej, my czekamy, o tutaj, o nie tak, my czekamy na mamę, aż przybiegnie. Zobaczcie, mam flagę, tutaj dziewczynki też mają flagi, o zobaczcie, Laura też ma flagę. Laura, pokaż się, jaką masz flagę. No,
I właśnie pomagamy tatusiowi.
tak, tam w tamtą stronę mama przybiegnie stamtąd.
Albo ciocia pierwsza przyjedzie z przedszkola.
No. Albo ciocia z przedszkola pierwsza przybiegnie, przyjedzie rowerem. No zobaczymy, czekamy. No, śpiewacie?
Nie.
Zaśpiewajcie.
Jaka Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Baczność, tak.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Nas na Dąbrowski, ziemi polskiej
Kogoś widzę tam do Polski.
przewodem włączył się z narodem.
Brawo. Okej, mama przybiegła. I co, jak było?
Kurde, mam niedosyt, jakiś dobry dzień dzisiaj. <laughs>
No bo cię Kosmo ciągnął i żeś tak słabo pobiegła, bo 5 km z Kosmem to tak jak 2. To dawaj, leć mama.
Poniżej 6.
No, leć mama i ten. No. No i to już właśnie kończymy świętowanie naszego święta.
Trzymaj.
Dziękuję. No, to do zobaczenia. Wróciliśmy do domu. Mama się już rozebrała. Mówi, że się dobrze biegło.
No super, super się biegło.
No. Dobra, my dokończymy już ten dzień, co? Mama szybko musi byle jaki obiad zrobić i kończymy, no. Także się...
I byle jakie ciastko, bo se.
No, muszę... I tak zakończyliśmy Dzień Niepodległości. O, Laura już bajk.
Nieprawda, jeszcze jest dzień.
Jeszcze jest, dobra, dobra, no to na razie.
Jutro nie będzie.
Na razie, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Ma. No, pa, oglądajcie nas, bo dawno nas nie było, ale to nas oglądajcie dalej.
Nie oglądajcie nas.
<laughs> O, widzicie.